Dzień dobry.
Dzień dobry.
No, pracowity weekend.
Pracowity, to prawda.
Byłem, widziałem.
Opowiadaj.
No, oprócz tego, że strasznie mało OS-ów, no to jednak jak się przyzwyczailiśmy, bo praktycznie mówiąc, oni przez 2 dni przejechali tyle, ile kiedyś się jeździło w ciągu jednego dnia tych odcinków. No więc, ponieważ pomagałem ekipie TVP w realizacji materiałów newsowych, więc mieliśmy troszkę roboty i rzeczywiście no można spróbować, robiąc czołówkę, przenieść się z jednego odcinka na drugi, ale jak znamy Świdnicki, świętej pamięci Elmot, nie jest lekko.
Nie jest lekko.
No i jak wiemy, tam nie jest łatwo dojechać w dobre miejsca, no więc jeżeli człowiek chce coś zobaczyć, to jeszcze musi dojść, także. Ale fantastyczna, fantastyczna, no jestem pod wrażeniem jazdy Niveta.
Filipa Niveta, tak, z Kamilem Hellerem.
Tak, z Kamilem Hellerem, no fantastyczna załoga. Rozmawiałem z nimi po 6 odcinkach specjalnych, no czyli przed ostatnią pętlą. Fakt jest faktem, no, że oni tutaj lepiej dobrali na tą pierwszą pętlę niedzieli opony, co się nie udało na drugą.
Co się nie udało na drugą.
Nie wiem, bo rozmawiałem z Filipem i <laughs> mówiłem mu, zakładaj to co Grzesiek. Ale nie wiem, czy tak zrobili, no ponieważ oni jedni jechali na Pirelli, drudzy jechali na Michelin.
No są ofiarami, z tego co wiem, Filip z Kamilem twardych slików na mokrej nawierzchni na oponie.
No ja obejrzałem ten onboard.
I tam ewidentnie widać było, że po prostu nie są w stanie się utrzymać w drodze.
Walka o życie.
No szkoda, szkoda trochę, bo...
No, skuteczna bardzo jazda Grzyba i załogi Grzyb Hundla. No, oni pojechali naprawdę, pojechali swoje. No, wiemy, że Grzesiek nie może ryzykować, bo jedzie tym samochodem, startuje i w Mistrzostwach Polski, i w Mistrzostwach Słowacji. To nie są jakieś budżety wielkie. No, nikt nie wie, kto w jakich barwach i czego jedzie, to też jest <laughs> ciekawe.
No ale w zasadzie...
Ja zwróciłem na jedną rzecz uwagę, że tak naprawdę tylko na aucie Kasperczyka jest widać tak naprawdę logo sponsorskie.
No i Habaja.
No i Habaja, tak.
I Habaja, to a propos, to się nie...
To są dwa samochody.
Nasze przewidywania w zasadzie przez chwilę były słuszne, że będzie walka między Grzybem a Habajem. No okazało się, że jeden błąd kosztuje wszystko.
To się jeden błąd, tym bardziej, bo byłem na mecie w Kamionkach, jak zjeżdżali, no więc ja myślałem, że oni idą na spóźnieniu, że coś się wydarzyło na OS-ie wcześniej, no potem się okazało, że niestety na tym OS-ie oni stali, po prostu nie mogli po obrocie, dosyć wysoko po przejściu szczytu, no nie mogli się wydostać.
To było 8 minut, ale to przypuszczam, wydarzyło się, tak, tak. No to jest to, co mówiliśmy, tu czy 8 minut, czy 30 sekund, czy ten, to nie ma większego znaczenia.
Tak, tutaj to już nie miało
No są punkty za 9. miejsce, ale to...
znaczenia. No zgodnie z tym, z naszymi przewidywaniami Tomek Kuchar no, na podium, wyżej nawet niż planowaliśmy, prawda, bośmy jednak myśleli, że Dwie załogi, czyli
No ale miał w końcówce awarię, co jest też dziwne dla mnie, bo to rzadko spotykana awaria w tym samochodzie.
no, nowy samochód.
No ja rzadko słyszę o tym, żeby padła turbina w Fieście R5, no ale może.
Może Tomek kupił tańszą wersję.
<laughs> W każdym razie no rzeczywiście dość nietypowa awaria i szkoda, bo
No ale znaczy, niezależnie od tej turbiny, no Tomek przegrywał i z Grześkiem, i z Łukaszem na OS-ach. Mówimy no, tutaj o Habaju, prawda, poza tymi pechowymi kamionkami.
parę życiowych wyników chciałem zwrócić uwagę.
No, ja jeszcze chciałem zwrócić uwagę, że na Tomka Kasperczyka, który rzeczywiście, on jedzie coraz szybciej, bo myśmy go widzieli parę razy na odcinku testowym i on na testowym już miał dobre, dobre czasy.
No,
No widać, że tam jest praca wkładana, także tak.
jak zawsze deklarował, że wszystko po kolei. No i dobrze, no drugi sezon w tym samochodzie.
Nie, no idzie, no to miejsce, gdzie uderzyli, to tak naprawdę to gdyby oni nie uderzyli, to tam by uderzyło następnych parę załóg. Bo było miejsce wredne, to jest na samym zejściu do Walimia, tą wąską drogą od Glinna.
No tak.
No zresztą no akurat to zdjęcie można było zobaczyć, ten materiał i w Teleexpressie, i w Wiadomościach Sportowych, to bo to jest to samo miejsce, w którym Niwet już mało nie zakończył rajdu.
Tak, <clears throat> tak.
No rzeczywiście, ale muszę powiedzieć, że ma szybkie rączki, bo tak jak on się tam pozbierał przed tym drzewem i wyjechał na drogę, no to robi wrażenie. Nie, no Filip jest absolutnie tutaj, no nie, no jest, wiesz, no ale to jakby nie patrząc na to, czy on tam, no bo źle dobrali opony, okej, ślizgali się, bo rzeczywiście widać, ale on jedzie.
No zobaczymy, co będzie, no wiesz,
No on pierwszy OS niedzieli, zostałem tam na zakręcie przed metą w Walimiu i on tam też przepałował, a wygrał OS 10 sekund, no więc to jest,
jedzie. No zobaczymy, co będzie dalej, bo że mistrzostwa będą ciekawe.
to robi to wrażenie. Nie, no więc zapowiada się ciekawy sezon.
No,
Pamiętajmy, no tutaj bardzo przykro, no, życiowa sprawa Maćka Rzeźnika i tak.
Maćka Rzeźnika, tak jeszcze Maciek pewnie wróci
Nie, no Maciek na pewno wróci, bo to więc walka.
od Karkonoskiego, więc też jeszcze dojdzie kolejny.
Ale ja myślę, że trzeba naprawdę wrócić tutaj do trzech załóg, czyli Poloński, Chmielewski, Typa, ale ja tutaj jeszcze zwróciłem na Brzeziński, no a Byśkiniewicz to ten, ale Brzeziński C2, to co robiło na spadaniach, no to muszę powiedzieć, czapki z głów i to tam przebita, no ale wiesz, on idzie tak naprawdę, on idzie wszystko.
No. Ja bym jeszcze o Byśkiniewiczu jeszcze. No tam kabeć, tam się przebita opona przydarzyła i jeszcze jedna załoga, czyli Pieniążek Gerber. No, debiut w Mistrzostwach Polski na 10. miejscu. No naprawdę też.
Tak, nie, więc no, ale w ogóle ta ośka jest jak, ludzie czekają na nich, także to nie ma tak, że tutaj jedzie ta czołówka, przejdą fiesty i nie, no tam jest rzeczywiście, no jeżeli po pierwszym dniu, bo ja już może mylę, bo tych wyników sobie tam kontrolowałem, ale była sekunda między Polońskim i Chmielewskim, No to znaczy, że oni idą po prostu cały rajd na ten.
I dobrze,
Także nie, jest ciekawie.
najważniejsze w tym wszystkim mają być emocje. To nie może się odbywać tak, że po pierwszym odcinku wiemy mniej więcej, jak będzie, a tu nie wiedzieliśmy.
Emocje są, tak.
No, Grzyb z Hundlą prowadzili, ale naraz niedziela była dużą niespodzianką dla wszystkich. W związku z tym te...
No i życiowy, musimy wspomnieć o Gagackim, o załodze Gagackiej, Bliski, nie, bo oni, ale wiesz, oni po prostu naprawdę bardzo ładnie jechali.
No tak, czwarte miejsce.
No tutaj to nie ma, to nie ma,
No i super, no. Oby nas czekały emocjonujące mistrzostwa. Emocjonująco było też w Argentynie, bo o tym wspomnijmy trochę.
no nawet bardzo. Ja myślę, że jakieś głowy poleciały w Volkswagenie.
No szczególnie emocjonujące były w Volkswagenie, który ten rajd po prostu katastrofalnie się to wszystko potoczyło. I awarie, i przypadki, i Mikkelsen na ostatnim odcinku odpada. No Ogier wygrywa, to można było się spodziewać, wygrywa Power Stage, no ale po pierwszym dniu szanse na pierwsze jego zwycięstwo w Argentynie niknął. No i Kris Meeke z Paulem Nagel, którzy wygrywają pierwszy raz w karierze rajd.
Mik nagle wygrał.
Tak, po trzech bardzo słabych rajdach, no zwycięstwo to rzeczywiście podwójne zwycięstwo Citroena, bo Mats Estberg na drugim miejscu, to rzeczywiście, no mówię, było emocjonująco w tym względzie, bo widać było, że tam w wynikach już się za wiele nie wydarzy, chociaż Neuville traci swoje czwarte miejsce też na ostatnim odcinku specjalnym, też no, dosłownie tuż po starcie to pewnie wszyscy widzieliśmy. No i dobrze, no, trochę się zrobiło ciekawie, nie na tyle, żeby się zrobiło emocjonująco, bo myślę, że Volkswagen wróci w dobrej formie już od następnego rajdu, czyli od Portugalii i to nie będzie tak, że w tej chwili się zrobią duże zawody między Citroenem a...
No ale pamiętajmy, że Citroen tam obiecywał, że oni to auto,
No ja bym bardzo chciał, żeby to się odbywało na zasadzie, że się wszyscy ściga, znaczy wszyscy, że się Citroen ściga z Volkswagenem i jest bardzo ciasno i to zmusza wszystkich do błędów, do takich rzeczy, ale nie do końca trochę w to wierzę.
no właśnie, że dopracują, no.
No, każdy zespół musi zaliczyć taki rajd, jaki <laughs> zaliczy Volkswagen i co tu dużo mówić. No, Martin Prokop na czwartym miejscu, też powtórka życiowego wyniku. Szósty Khalid Al-Qasimi, który no, z całym szacunkiem, ale nie jest...
No tak, no ale to tak się zawsze będzie działo na tych rajdach, które będą poza Europą, daleko i...
Ale to jest taki rajd. To jest taki rajd, jeśli się wszyscy będą wysypywać tak, jak się wysypali na tym rajdzie, to...
Znaczy a propos tylko Power Stage'a, bo chciałem wrócić, no bo odbył się Power Stage w Świdnicy i muszę powiedzieć, że to bo obserwowałem to też, co zrobiła telewizja.
No tak.
Wiem, że robione to było dosyć gwałtownie i szybko, ale sam pomysł tego odcinka jest okej, no bo rzeczywiście ci zawodnicy, no oprócz Grześka, który w sumie razem wygrał Grzyb ten odcinek, no ale wszyscy stawiali na Kuchara. Dobry pomysł, no jest to jednak walka o punkty na samym.
Oczywiście, że tak, no bo to jest też dla części zawodników, którzy na przykład nie mają, tak jak czy Habaj, czy ten jakaś możliwość zdobycia punktów, jest to dobrze, no dobrze, że są transmisje, bo no, zależy nam wszystkim na tym, żeby ten sport popularyzować. No i kończąc, Szumawa, rajd Szumawy.
No widziałem materiały.
Świetny debiut Skody Fabii R5, więc zwycięstwo, no i świetna postawa braci Szejów. No, 9. miejsce w generalce, zwycięstwo w grupie N w klasie trzeciej, po tym, co się zadziało na Walaszce, po tym potwornie gorącym okresie, który mieli przed rajdem, no naprawdę duży szacunek i do jednej.
No rozmawiałem z nimi, bo oni przyjechali wczoraj na drugi dzień, pokazali się w Świdnicy. No bardzo, bardzo szczęśliwi i no tacy widać, że podbudowani, bo potem...
No trudno się dziwić, no bo jeśli wiesz, niszczysz samochód dokumentnie i nie bardzo wiesz, co masz, co będzie się działo dalej, na szybko kupujesz samochód, organizujesz wszystko, jedziesz na rajd, który nie jest rajdem słabo obsadzonym.
Tak, bo...
Tam też wszyscy jadą i jedziesz fajny rajd, fajne wyniki i kończysz zwyciężając w klasie.
Nie, no tam było ściganie, to nie ma...
No nie ma siły, żeby się z tego nie cieszyć jak ze zwycięstwa w rajdzie, więc
Nie, no to jakby się potwierdza, że to jest dobra załoga
no i potwierdza się, że chyba Skoda Fabia R5 będzie czymś na miarę Skody Fabii S2000, o ile nie lepiej.
To tak, to ja myślę, że oni się nastawiają na to, żeby powalczyć o WRC 2 w Mistrzostwach Świata, no bo tam są absolutnie...
No tak myślę, że skoro jakby nie będą w Mistrzostwach Europy, mimo że
Nie no, oni bardzo sprytnie zrobili, bo pojechali w rajdzie, wystartował Kopecki, pojechał samochodem na odcinkach, które zna na pamięć, więc on wie, co tym samochodem może zrobić. Nie ma dla niego niespodzianek nawierzchniowych. No,
no tak, ale Bouffier przegrywa 1,5 minuty, a też nie jest słabym zawodnikiem.
no tak, nie, więc to tylko świadczy o potencjale, tak.
No, więc rozumiem przegraną, ale dosyć, dosyć dużo.
Nie, więc oni sobie to wszystko, no wiemy, że Skoda już jak coś robi, to robi nie po to, żeby stracić pieniądze, ale rozmawiałem z ludźmi, którzy obserwowali pracę serwisu podczas Szumawy właśnie serwisu Skody, no to mówią, że to absolutnie no, mistrzostwo świata.
No, to musi być profesjonalne, bo inaczej.
To jest taka precyzja i oni, tak, i ten samochód wykonany w środku, no widać, że to jest w każdym detalu, więc to wiemy, o co walczą, no sprzedaż sprzedali, ja nie wiem, bo tam nawet próbowałem zasięgnąć informacji, ile Skód sprzedano, ale myślę, że dobrze ponad 100 Skód S2000, bo one się jednak...
S2000 tak, myślę, że tak. Już też się pojawiają pierwsze Skody R5 prywatne, także oni też raczej w tym kierunku pójdą.
Także ja myślę, że oni tak, no bo to jest świetny, świetny interes, bo samochód nie jest tani.
Dobrze, czekamy na rajd Portugalii. Zobaczymy, jak Fabia R5 spisze się w rywalizacji w WRC 2.
No i muszę powiedzieć, ja czekam z dużym zainteresowaniem na rajd karkonoski, bo to się szykuje ciekawy sezon w Polsce.
Tak, i dziękujemy dzisiaj. Zapraszamy do oglądania mktvpl.
I do zobaczenia.
Do zobaczenia.